Z tej strony Łukasz Łuki-Woźniak. Jak większość z Was pewnie wie, jestem autorem gry Wiedźmin Stary Świat, którą wydajemy jako Go On Board wspólnie z C D Projekt Red i właśnie trwają kampanie na Zagramwto oraz na Kickstarterze. Jeszcze raz dziękujemy za wsparcie, na które możemy od Was liczyć. Przed nami wciąż jeszcze ponad tydzień kampanii. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o wszystkim, co do tej pory wydarzyło się w obu kampaniach. Opowiem o komponentach w grze, o odblokowanych celach i też o płatnych nagrodach. Na pewno nie uda mi się skupić na każdym celu, ponieważ udało nam się odblokować ich ponad pięćdziesiąt i próba opowiedzenia o wszystkim no, zajęłoby mnóstwo czasu. Mam jednak nadzieję, że uda mi się pokazać Wam wszystko z lotu ptaka, byście mieli jak najlepszy obraz tego, co dostajecie wraz z grą. Na górze kampanii znajdziecie krótką informację dla tych wszystkich, którym brak czasu, by przyjrzeć się całości. A więc dlaczego wesprzeć grę teraz i na przykład nie czekać na wydanie sklepowe? Po pierwsze dlatego, że Wasze wsparcie podczas kampanii pozwoli nam dodać więcej zawartości do gry, do dodatków. Ciągle odblokowujemy nowe cele, które możecie zobaczyć na stronie kampanii. I jest także drugi powód, który dla wielu z Was może okazać się nawet ważniejszy niż wpływ na kolejne cele dodatkowe. Jak widzicie, w Waszej grze znajdą się odblokowane cele tworzące w tym momencie cztery dodatki. Jeden z nich to ekskluzywny dodatek Zagram w to, pozostałe trzy są naprawdę rozbudowane i łączna przewidywana, sugerowana cena detaliczna tych trzech dodatków to około pięćset złotych, a ich wartość może tylko rosnąć. Wy dostajecie to za darmo. A więc teraz chciałbym przyjrzeć się bliżej podstawowej zawartości gry. Więc grę możecie wesprzeć w dwóch wersjach, w standardowej oraz w wersji deluxe. Wersja standardowa to duże pudełko z jedną warstwą plastikowej wypraski. Wersja deluxe to jeszcze większe pudełko, gdzie mamy dwie warstwy, dwa poziomy wypraski. I jak zobaczycie, lista komponentów jest długa, nawet zanim dotrzemy do celów dodatkowych. W grze dostajecie pięciu Wiedźminów z wszystkimi odpowiadającymi im komponentami. Planszetka gracza została ulepszona, dzięki czemu możecie teraz wybrać, a nawet stworzyć imię dla swojego Wiedźmina. Oprócz tego w pudełku znajduje się piętnaście potworów, chociaż łącznie z odblokowanymi celami mamy już dwadzieścia cztery potwory. W wersji standardowej otrzymujecie kartę i znacznik. Dodatkowo w wersji deluxe dostajecie naprawdę wysokiej jakości figurkę dla każdego potwora. Kolejna rzecz to ponad trzysta kart o różnym zastosowaniu w grze. Mamy też w grze znaczniki złota, znaczniki lokacji, mamy znacznik zamkniętej karczmy, mamy dwa zestawy kości, które już zostały ulepszone i mają teraz bardziej klimatyczny wygląd.
Oprócz tego mamy bardzo dużą planszę z przepięknie narysowaną mapą i wersja Deluxe, oprócz większego pudełka, drugiej wypraski i dwudziestu czterech potworów, zawiera również plastikowy znacznik zamkniętej karczmy i plastikowe znaczniki dla każdej z wiedźmińskich szkół. Teraz chciałbym przejść do dodatków, które pojawiają się, czy pojawiły się jako odblokowane cele. My nazywamy je dodatkami, ponieważ trafią do sprzedaży sklepowej w oddzielnych pudełkach, za wyjątkiem oczywiście tego, co jest ekskluzywne. A Wy dostajecie je za darmo wraz ze swoim egzemplarzem gry. Więc po pierwsze Dziki Gon to bardzo rozbudowany dodatek przeznaczony do rozgrywki solo i kooperacyjnej. Mamy tam czterech jeźdźców, czyli Eredina, Nitrala, Imlerita, Karantira. Przed grą wybieracie jednego z nich, bierzecie jego kartę specjalną oraz cztery specjalne karty walki. Wybrany jeździec będzie bossem, którego będziecie musieli wspólnie pokonać. Następnie bierzecie tor rund odpowiadający liczbie graczy i y, przygotowujecie resztę komponentów. Mamy ogary Dzikiego Gonu, które trzymamy w pobliżu. Ogary mają swoje karty i znaczniki, a ponieważ wielu graczy o to prosiło, y, figurki dla ogarów również pojawiły się w celach dodatkowych. Grając z dodatkiem Dziki Gon będziecie działać wspólnie, więc tura graczy wygląda inaczej. Dlatego w tym dodatku pojawiają się też nowe karty pomocy. Będziecie mogli spotkać się, by wspólnie trenować. Czekają Was wspólne walki przeciwko ogarom. Będziecie musieli także wspólnie zastanowić się, jak pozbyć się potworów nękających kontynent. Będziecie także próbować unikać dzikiego gonu i będziecie razem brać udział w fabularnych eksploracjach i zdarzeniach, które pozwolą Wam lepiej przygotować się na finałową walkę. W tym dodatku znajdziecie dużą talię właśnie specjalnych kart eksploracji, które rozbudowują warstwę fabularną gry. Działanie tych kart różni się od kart z wersji podstawowej. Będziecie musieli wspólnie podejmować decyzje w obliczu napotkanych zdarzeń, realizować misje, a wasze wybory będą wpływały na rozgrywkę teraz i podczas walki finałowej. Dla lepszej organizacji tych wspólnych misji, które możecie realizować, w tym dodatku znajduje się także dziesięć specjalnych znaczników misji. I każdy boss ma inną zdolność specjalną, która działa w trakcie i także unikalne zdolności, z których będzie korzystał podczas walki finałowej. Finałowa walka będzie emocjonującym, dużym starciem, w którym cała wasza grupa musi dać z siebie wszystko, by zwyciężyć. Dziki Gon to naprawdę angażujący i stanowiący prawdziwe wyzwanie dodatek, który oferuje zupełnie nowe podejście do rozgrywki i można go łączyć z kolejnym dodatkiem, czyli Na tropie potworów.
To dodatek, który zwiększa głębię różnych elementów podstawowej rozgrywki. Wiedźmin Stary Świat to zaawansowana gra planszowa z wieloma mechanicznymi i klimatycznymi nowościami. Jednocześnie zależało nam na tym, żeby jak najbardziej usprawnić rozgrywkę i obniżyć próg wejścia, tak abyście mogli wyciągnąć tą grę z mniej i bardziej doświadczonymi graczami. Ale dzięki dodatku Na tropie potworów możecie rozwijać różne aspekty gry Wiedźmin Stary Świat. Na ten dodatek składają się różne moduły rozgrywki, które możecie wprowadzać stopniowo, albo możecie wprowadzić wszystkie naraz. I każdy moduł dodaje sporo do regrywalności i głębi rozgrywki. I wiele z nich wychodzi naprzeciw uwagom i pytaniom, prośbom, jakie dostawaliśmy od e, graczy, którzy obserwowali ten projekt od początku. A więc po pierwsze dodatek wprowadza szóstego Wiedźmina, przedstawiciela szkoły Manticory. To kolejna grywalna postać z własnym, pełnym zestawem komponentów, unikalną talią startową, nową zdolnością specjalną. Już to samo dodaje wiele nowych możliwości do gry. Po drugie, dodatek wprowadza specjalne, duże karty potworów. Są to dwustronne karty, które wykorzystacie razem z czterema specjalnymi kartami walki i osiemnastoma znacznikami słabości potworów. A więc gdy na planszy pojawia się nowy potwór, zostaje odkryta jego duża karta wraz z bestiariuszem i należy umieścić ją obok planszy. Gdy Wiedźmini odwiedzają różne lokacje, mogą zdobywać wiedzę o konkretnych potworach, przygotowując się do walki. Podnosząc żeton słabości, będziecie mogli odczytać konkretny fragment bestiariusza i dostać jakiś bonus, który pomaga Wam w walce. Gdy przyjdzie Wam zmierzyć się z potworem, zyskuje on nową zdolność specjalną i będzie wykorzystywał dwie, trzy lub cztery specjalne karty walki. I każda z tych kart jest połączona z odpowiednim atakiem unikalnym dla danego potwora. Więc ten moduł rozbudowuje część gry opartą na tropieniu i walce z potworami. Trzeci moduł wprowadza do gry petardy. Działają one podobnie do eliksirów, ale trudniej je przygotować, mają bardziej zaawansowane zastosowanie i lepiej, aby korzystali z nich gracze, którzy zdążyli już zapoznać się ze standardową rozgrywką. Czwarty moduł wprowadza znacznie większe zróżnicowanie kart akcji poprzez wprowadzenie nowych kart specjalnych do głównej talii. Możecie dodawać je stopniowo albo wszystkie naraz. Wśród nich znajdziecie karty o specjalnym koszcie, ze zdolnościami pasywnymi albo takie, które dają Wam nowe możliwości tworzenia kombosów lub wykorzystywane są w podróży. Te karty znacznie rozszerzają warstwę budowania talii i tworzenia kombosów kart w walce.
Trzecim oddzielnym dodatkiem, który trafia do Was za darmo, jest zestaw przygód. Składa się on aż ze stu siedemdziesięciu sześciu kart przygód, czyli nowych eksploracji w mieście i w okolicy oraz nowych kart zdarzeń. Dodatek ten zawiera również dwanaście znaczników przygód, które służą do oznaczania niektórych specjalnych misji, których możecie napotkać podczas eksploracji. A więc, jak się pewnie domyślacie, zestaw przygód wprowadza bardzo dużo regrywalności i różnorodności do fabularnej części gry. I czwarty dodatek to ekskluzywny dodatek Zagubiony Wierzchowiec. Prosty w działaniu, łatwy do wprowadzenia w podstawowym trybie gry, a także z Dzikim Gonem. A więc zaginął wierzchowiec, widziano go gdzieś na dachu i jak go znajdziemy, to pomoże nam w podróży. Ci, którzy y, znają Wiedźmina trzy, pewnie gdzieś kojarzą ten scenariusz. Gracz, który jako pierwszy dotrze do lokacji z wierzchowcem, może liczyć oczywiście na jego pomoc w podróży w tej turze, ale potem wierzchowiec zaginie ponownie. E, mamy nadzieję, że nie tylko to wprowadzi do gry kolejną warstwę decyzyjną, ale także przywróci wspomnienia wielu z graczy. Liczymy oczywiście, że uda nam się odblokować więcej zawartości, ale to, co już się udało, jest naprawdę czymś dużym, naprawdę robi wrażenie. Wciąż słuchamy Waszych sugestii, ciężko pracujemy z całym zespołem, by odpowiadać na Wasze prośby i na Wasze pomysły. Niektóre z nich jesteśmy w stanie wprowadzić w ramach tych darmowych celów, stretch goli. Inne mogą zostać wprowadzone wyłącznie jako płatne nagrody. Dzielicie się też pomysłami, bardzo często świetnymi, które są zbyt duże pod kątem developmentu czy kosztów, by mogły pojawić się w tej kampanii, ale oczywiście mamy nadzieję, że to dopiero początek naszej przygody, więc cały czas chcemy słuchać Waszych sugestii i piszcie śmiało. Teraz pozwólcie, że na koniec powiem Wam o nagrodach dodatkowych i na tym już zakończymy. Dotychczas dodaliśmy dwie dodatkowe nagrody, które możecie dołączyć do swojego zamówienia. Po pierwsze, oczekiwane przez wielu fanów metalowe monety z woreczkiem. Pierwszy projekt nie przyjął się z takim wielkim entuzjazmem. Dostaliśmy Wasze uwagi, rozmawialiśmy z C D Projekt Red, szukaliśmy najlepszego rozwiązania, które będzie spójne w ramach rozgrywki, ale także tego świata. I uważamy, że to ogromna zaleta finansowania społecznościowego, gdzie możemy słuchać Waszych głosów i w miarę możliwości na nie reagować. Stwierdziliśmy, że monety w Starym Świecie powinny tak naprawdę występować w różnych typach i kolorach. To odda różnorodność walut w tym rozległym kontynencie. Nie możemy być pewni, jaki był najbardziej popularny, jaka była dominująca waluta w Starym Świecie, ale jesteśmy przekonani, że było ich wiele. Dlatego w tym zestawie dostajecie trzy rodzaje monet. W trakcie gry każda z nich jest warta jeden, więc korzystanie i liczenie złota będzie jeszcze prostsze, a trzydzieści monet w zupełności wystarczy dla rozgrywki nawet w pięć osób. Drugi płatny dodatek to Magowie. Składają się na niego cztery nowe grywalne postaci, każda z własną figurką, dwupoziomową planszetką, znacznikami, startową talią, kartami trofeów. I tak naprawdę to nie wszystko, bo jest tak duże zainteresowanie tym dodatkiem, że postanowiliśmy w ramach celów dodatkowych dodać piątego maga, który poszerza ten dodatek dla wszystkich, którzy zdecydowali się go kupić, i tą postacią jest znana Filippa Eilhart. Magowie mają swoje cechy specjalne, ale także nowe karty akcji, ponieważ w walce nie korzystają z wiedźmińskich technik, zamiast tego posługują się różnymi magicznymi zaklęciami. I karty akcji magów nie różnią się tylko nazwami czy wyglądem, ale działają także na poziomie mechaniki. Magowie wprowadzają do gry energię, którą będą zdobywać i wykorzystywać w walce. Energia posłuży, aby wzmocnić działanie niektórych kart i to wymusi na Was lepsze planowanie swojej talii i lepsze planowanie zagrywanych serii kart w walce. Poza czterema, mam nadzieję pięcioma pełnymi zestawami komponentów, w tym dodatku znajduje się pełna talia składająca się z osiemdziesięciu kart akcji i dodatkowa plansza, tak aby móc korzystać z kart magów, jeśli w grze biorą udział i magowie, i wiedźmini. Więc podsumowując, jeśli wciąż wahacie się, czy wesprzeć projekt, mam nadzieję, że udało mi się pokazać Wam wszystkie korzyści z wzięcia udziału w kampanii. Wasze wsparcie pomaga odblokowywać nowe cele, rozbudowywać zawartość, jaką dostaniecie za darmo z Waszą grą. I jeśli już wsparliście projekt, to chcę Wam jeszcze raz bardzo podziękować. Naprawdę jesteście częścią dużej, niesamowitej społeczności i my bardzo, ale to bardzo doceniamy Wasze wsparcie. Pamiętajcie też, że w każdej chwili możecie rozbudować swoje zamówienie o metalowe monety i dodatek Magowie. Możecie go dodać do swojego zamówienia po zalogowaniu się na swoje konto na zagramw to. Więc czekamy na Wasze pytania i sugestie. Dziękujemy jeszcze raz za Wasze wsparcie i walczymy o więcej. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej!